Hej, dzisiaj będzie short. Krótki short. Dzisiaj wam pokażę biurko Diablo. Mam tu całe stanowisko z Diablo. Jest to bardzo dobra firma. Całe biurko. Używam Diablo rok. Bardzo fajnie mi się go używa. Biurko bardzo duże. Polecam każdemu. Krzesła wygodne. Trzy wielkości. Ja wybrałam akurat taki rodzaj. Na naklejki w zestawach, plakaty. Więc polecam zamówić sobie biurko. Są tam też gadżety, na przykład jak taki kubek. Mata w zestawie do biurka. No, zostawcie łapkę w górę i dobijamy dziesięć subów.